Dzisiaj mieliśmy oficjalną polską premierę naszej kosmetycznej linii Age Element. Jest to linia, która jest zarówno linią gabinetową, ale też mamy kosmetyki do pielęgnacji domowej, które właśnie oferujemy w gabinetach po to, żeby kosmetolog, który wykonuje zabieg, mógł dobrać kremy do potrzeb skóry.
Nasza linia Age Element została oparta na pracy doktoranckiej, która trwała ponad trzy lata. Wyniki tej pracy zostały opatentowane i później opublikowane w czasopismach naukowych. Także cały background naukowy jest w tej linii Age Element.
Jeśli zdrowo się odżywiamy, chodzimy do siłowni, nasz styl życia, nasza jakość naszego życia jest, jest dużo lepsza. Po prostu lepiej się czujemy, tak samo ze skórą. Jak dostarczymy skórze tego, czego potrzebuje, czyli nazwijmy to epigenetycznym kremem, i weźmiemy tą skórę, przestaniemy ją eksponować na te środowiska, na te warunki środowiska, które jej szkodzą, jak na przykład słońce, jakość życia poprawia się, jakość specyficznej tkanki poprawia się.
Mesoestetic przez kilka lat, tak, razem z naukowcami z Hiszpanii badał te wszystkie mechanizmy epigenetyczne i opracował składniki aktywne, które mamy w naszych trzech liniach. Jest to linia Brightening, która, tak jak sama nazwa wskazuje, rozświetla skórę, linia Firming, czyli ujędrniająca linia Anti-Wrinkle.
Co jest ważne, firma Mesoestetic dostarczyła też specjalny wywiad epigenetyczny i na podstawie tego wywiadu my dobieramy dla pani, dla pana, dla mnie personalizowaną terapię, czyli dobieramy takie czynniki, które są akurat dobre w tym momencie dla każdej skóry. Kontynuacją tych procesów zabiegowych gabinetowych jest pielęgnacja domowa. To jest absolutnie zmiana podejścia, bo my dajemy pacjentowi narzędzie do opieki domowej.
Dlaczego każda z nas e, powinna spróbować i mieć te produkty u siebie na półce? Oprócz tego, że one ładnie wyglądają, one mają świetne składy. Co jest istotne, mamy tam i peptydy, które są bardzo teraz modne. Mamy kwas ferulowy działający antyoksydacyjnie, mamy bakuchiol, czyli retinol roślinny, mamy witaminę C i mamy dużo innych ciekawych rzeczy, o których mogłabym jeszcze mówić, ale zachęcam do poznania naszych zabiegów, do przetestowania kremów.